Szkolne przedmioty, które każdy chciał mieć w PRL-u. Na pierwszym miejscu piórnik z zachodu. Jeśli ktoś miał taki z kolorowym nadrukiem, zamykany na suwak, od razu robił furorę w klasie. W środku musiały być żelowe długopisy, najlepiej pachnące owocami. Zwykły plastikowy z kiosku już nie wystarczał. Każdy chciał mieć coś innego, coś, czego nie dało się kupić w Peweksie bez dolarów. A ty pamiętasz jeszcze swój ulubiony szkolny gadżet? Napisz w komentarzu. Drugie miejsce to kalkulator. Niby prosty, ale w tamtych czasach był czymś wyjątkowym. Kiedy ktoś przyniósł taki na lekcję, od razu zbierał się tłum ciekawskich. Kolorowe przyciski, mały ekranik, wyglądał jak coś z przyszłości, której w PRL-u tak brakowało. Na trzecim miejscu pachnące gumki do mazania. W kształcie owoców, zwierząt albo bohaterów z kreskówek. Większość dzieci nigdy ich nie używała do mazania, tylko trzymała w piórniku, żeby ładnie pachniały. To był drobiazg, ale w tamtej szarej rzeczywistości potrafił poprawić humor na cały dzień.